Witajcie. Traper produkuje od kilku lat buty do brodzenia, ale ten model, który zaproponował w tym roku, czyli model Yukon Pro, to coś zupełnie nowego. Jest tu połączenie trwałego szycia z technologią T P U, czyli termoplastycznego poliuretanu. Dzięki temu buty są bardziej odporne na ścieranie, na różnice temperatur, na moczenie. W pełni syntetyczny tutaj materiał nie chłonie wody, w związku z powyższym buty błyskawicznie wysychają i są lekkie. Jak na buty do brodzenia to naprawdę walą, ważą niewierze. Nie, nie, <laughs> ważą niewiele. Nos jest specjalnie wzmocniony, także nos jest tutaj twardy, chroni bardzo dobrze palce. Podeszwa jest wykonana z gumy z dobrym protektorem. Mamy tutaj miejsca na wkręcenie kolców i buty te występują w dwóch wariantach, z podeszwą gumową oraz z podeszwą filcową. Tutaj na podeszwie filcowej również mamy miejsca na wkręcenie kolców już zaznaczone przez producenta. Cholewka bardzo wygodna, miękko wyściełana, także te buty naprawdę dobrze leżą na nodze. Metalowe ucho do gravel guardsów, metalowe zaczepy na sznurówki, natomiast no, niesamowicie lekka tkanina i ten laminat będzie na pewno trwały. Lekki but za stosunkowo niewielkie pieniądze, wygodny. Tu mamy jeszcze wygodne ucho, które możemy wykorzystać zarówno do ściągania, zakładania, jak i powieszenia, przytroczenia butów do plecaka w trakcie górskich wędrówek. Powiem szczerze, sam chętnie takie buty przetestuję i mam nadzieję, że za jakiś czas podzielę się wrażeniami, jak spisywał się Yukon Pro. Dostępny jest w rozmiarach od czterdzieści dwa do czterdzieści siedem i taki but, no to powiem szczerze, strzał w dziesiątkę, bo mocna konstrukcja, lekki i w przystępnej cenie. Myślę, że będzie przez lata przebojem na polskim rynku. Zapraszam Was do subskrypcji kanału Salar Fly Fishing, do lajkowania, komentowania. Bądźcie razem z nami.